Elitarnie kobiety starożytnej Grecji i Rzymu regularnie używały kosmetyków, zwyczaju, który został przyjęty od starożytnych Egipcjan. W średniowieczu tradycja ta kontynuowana była tylko wśród szlachty, ponieważ większość klas chłopskich nie miała pieniędzy na takie luksusy. Oczywiście w średniowieczu Kościół uważnie obserwował wszystko, a to obejmowało również nawyki kosmetyczne jego kobiecych parafianek. Stosowanie makijażu uznawano za podważanie boskiego aktu stworzenia. Na początku tego okresu kobiety noszące makijaż były postrzegane jako wcielenie szatana, ponieważ używanie kosmetyków spotykane było tylko w domach publicznych. Dominikański zakonnik i teolog Tomasz z Akwinu zgodził się ostatecznie, że lepiej dla kobiety wyglądać atrakcyjnie dla męża, by zmniejszyć prawdopodobieństwo, że on dopuści się cudzołóstwa. Ale kobieta musiała być bardzo ostrożna, ponieważ nie powinna pod żadnym pozorem czynić się tak pożądaną, że przyciągnęłaby innego mężczyznę. To całkiem szczęśliwe, że atrakcyjność nie podlega. O, jednak podlega! O, to musiało być strasznie mylące. Wróćmy w czasie i spróbujmy odnaleźć się w trudnym i niepokojącym świecie piękna w średniowieczu. Witajcie w średniowiecznym szaleństwie. Wyrywanie włosów na czole. W XV wieku uważano, że kobieta o owalnej twarzy, małych ustach i małym nosie wygląda bardziej czysto, niewinnie i dziecinnie. Kościół wymagał zakrywania włosów, więc jednym ze sposobów na uzyskanie otwartej i przestronnej twarzy było zaczesanie włosów pod kapturem lub welonem i podniesienie linii włosów. W średniowieczu niektóre kobiety sztucznymi metodami, na przykład przez wyrywanie, podnosiły linię włosów, aby uzyskać modne wówczas wysokie czoło. Kościół akceptował poprawę wyglądu tylko w przypadku poważnych deformacji, aby kobieta nie była lekceważona przez swojego męża. Niestety wyrywanie włosów z czoła było niedozwolone, więc każda kobieta podejrzana o tę praktykę otrzymywała surowe pouczenie od księdza na temat śmiertelnego grzechu próżności. Większość kobiet po prostu wyrywała włosy za pomocą metalowych penset, jednak zajmowało to dużo czasu i było oczywiście bardzo bolesne. Alternatywą były również kremy do depilacji. Wiele z nich to nieszkodliwe mikstury z roślin. Ostropest plamisty w oleju z orzechów włoskich, sok z pietruszki i guma z bluszczu uchodziły za środki hamujące porost włosów. Zalecano, aby były one nakładane pod naciskiem i wcierane w linię włosów. Jednak inne preparaty nie były tak przyjazne dla użytkownika, jak na przykład peeling z łusek jajek czy rozdrabnianie twardego, suchego kociego kału na proszek, zanim został wymieszany z octem i wcierany w dotknięte obszary. Usuwano również brwi, tak aby twarz była pusta i bez wyrazu. Później wiele kobiet, które zbyt mocno wyrywały brwi, miało problem z ich odrastaniem. Stało się modne używanie futra z myszy lub szczurów do tworzenia fałszywych brwi, które przyklejano, aby ukryć rzadkie brwi kobiety. Nawet rzęsy były usuwane, aby uzyskać zupełnie gładką i otwartą twarz.
Włosy. Dalej na wschodzie, w osmańskiej Turcji, konkubiny z haremu sułtana również stosowały wiele różnych zabiegów upiększających, aby stać się pożądanymi. Używając mieszanki orpimentu, który zawiera arsen i jest bardzo toksyczny, oraz palonego wapna, kobiety przygotowywały krem do depilacji, zwany rozmarynem. Mieszanina była wcierana w całe ciało, aby usunąć niechciane owłosienie. Po spłukaniu w tureckim łaźni na ciało wcierano brązową skrobaczkę, podobną do strygila używanego w starożytnym Rzymie, aby usunąć pozostałości mieszanki. Rozmaryn również wybielał skórę, ale był bardzo żrący i mógł powodować poważne oparzenia przy zbyt długim kontakcie ze skórą. Również europejskie kobiety odrzucały owłosienie ciała. Jedno lekarstwo z XI wieku poleca wzięcie jajek mrówek, czerwonej alpaminty, gumy z bluszczu i wymieszanie ich z octem. Preparat powinien być wcierany w ciało, aby na stałe usunąć włosy. Czernienie zębów tymczasem w Azji podczas okresu Heian między VIII a XII wiekiem japońskie szlachcianki celowo czerniły swoje zęby. Ta praktyka, znana jako ohaguru, była osiągana poprzez picie barwnika zwane fushiko, wykonanego z żelaza, octu i zmielonych galasów. Dodawano do niego takie owoce jak cynamon, anyż i goździki, ponieważ napój miał tak okropny smak, że musiał być spożywany 2 lub 3 razy co kilka dni. Barwnik pokrywał zęby czarnym, błyszczącym lakierem. Zaskakujące jest dowiedzieć się, że napój w rzeczywistości nie wyrządził żadnej fizycznej szkody. W rzeczywistości zapobiegał próchnicy i wzmacniał zęby. Niektóre gejsze wciąż praktykują ohaguru. Zawijanie stóp. Ta okropna tradycja rozpoczęła się w XII wieku w wyższych klasach społeczeństwa han chińskiego. Wkrótce praktyka ta objęła również biedniejsze rodziny. Zawinięte stopy u dziewczynek uniemożliwiały im wykonywanie prac wymagających długotrwałego stania. Posiadanie tzw. stóp lotosu symbolizowało piękno i bogactwo, zwiększając szanse dziewczyny na dobre zamążpójście. Kwiat lotosu jest jednym z ideałów piękna w kulturze chińskiej, a uważano, że zawinięta stopa przypomina ten kwiat. Nawet biedne rolnicze rodziny bandażowały stopy swoim córkom, aby przyciągnąć bogatego męża, mimo że nie mogły sobie pozwolić na utratę pracy dziecka. Cały proces polegał na tym, aby stopa była jak najmniejsza. Po pierwsze, stopa dziewczynki była bandażowana bandażem o szerokości 2 stóp i długości 10 stóp. Zazwyczaj działo się to między 5 a 7 rokiem życia, kiedy kości były jeszcze miękkie. 4 najmniejsze palce były łamane i składane pod stopą, a następnie mocno bandażowane. Podeszwy stóp nacinano, by duży palec mógł zgięty dotknąć pięty. Następnie mokry bandaż był moczony w ciepłej krwi zwierzęcej i ziołach, a potem ciasno owijany wokół stopy. Opaska jeszcze bardziej się zaciskała, gdy wysychała.
Codziennie stopy były czyszczone i zmuszane do coraz mniejszego buta lotosowego. Stopy były spuchnięte i zapalne, ale dziewczynka musiała chodzić bez względu na to, jak bardzo bolało ją to. Mówi się, że niektóre dziewczynki były bite, jeśli płakały. Kobiety z powiązanymi stopami nie mogły uciec ani nawet przejść bardzo daleko. Większość czasu spędzały w domu. Od tego czasu argumentowano, że praktyka ta wcale nie dotyczyła piękna, ale raczej dominacji męskiej. Z biegiem czasu kobiety stały się współwinne zwyczaju, ponieważ wiedziały, że inaczej ich córki nie będą mogły znaleźć męża. Uważano, że najpiękniejszy rozmiar stopy dla średniowiecznej chińskiej kobiety to zaledwie 3 cale, chociaż średni rozmiar stopy po zabiegu bandażowania wynosił zwykle około 5,5 cala. W niektórych przypadkach palce odpadały z powodu braku krążenia, a kobiety z zabandażowanymi stopami cierpiały na problemy z kręgosłupem i biodrami. Mimo to praktyka ta trwała aż do połowy XX wieku, zanim została ostatecznie całkowicie zakazana. Blada i interesująca. W okresie średniowiecza jasna, biała skóra była uważana za szczyt piękna. Częste epidemie ospy zostawiały blizny na skórze, dlatego nieskazitelna cera była uważana za wyjątkowo atrakcyjną. Jednym ze sposobów na pozbycie się uważanych za nieestetyczne piegi było posmarowanie twarzy krwią byka. W XIII wieku we Włoszech, w przeciwieństwie do większości feudalnej Europy, rozpoczęło się kulturalne odrodzenie znane jako renesans. W tym okresie we Włoszech odkryto wiele rzymskich zabytków, zakopanych przez wieki. Mieszkańcy miast takich jak Florencja i Rzym próbowali odtworzyć klasyczne społeczeństwo. Sposób, w jaki uważano, że idealna kobieta powinna wyglądać, również przeszedł wielką zmianę. Renesansowe obrazy ukazują zmysłowe kobiety w luźnych, przezroczystych tkaninach odsłaniających znaczną część ich ciał. Mają bardzo bladą skórę, błyszczące policzki i intensywnie czerwone usta. W średniowieczu wiele kobiet dążyło do bladości cery, używając toksycznych materiałów, które niszczyły skórę i mogły prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, a nawet śmierci. Blada cera nie była tylko uważana za znak piękna, ale także odzwierciedlała bogactwo i wysoki prestiż. Był to symbol statusu, pokazujący światu, że można przebywać w domu bez konieczności pracy. Samo unikanie słońca nie wystarczało. Niektóre kobiety uciekały się do używania pijawek, aby upuścić krew w celu wybielenia skóry, ale większość używała proszków i kremów. Kreda, mąka, a nawet proszek arszenikowy to tylko niektóre składniki używane do rozjaśniania skóry. Stosowano też biały ołów mieszany z octem, aby otrzymać pastę. W późniejszym okresie dodawano również rtęci, która nadawała srebrzysty połysk farbie, często używanej również na szyi i linii biustu.
Ten makijaż był bardzo toksyczny dla osoby, która go nosiła. Ołów uszkadzał skórę, wywołując wysypki, zmuszając kobiety do używania większej ilości mieszanki w celu ukrycia niedoskonałości. Po wchłonięciu przez skórę ołów powodował również paraliż mięśni, wypadanie włosów i zębów, bóle głowy, a w niektórych przypadkach śmierć. Ironicznie powodowało to zmarszczki, ponieważ tak bardzo wysuszało skórę. Usta malowano na czerwono wermelem, jaskrawo czerwoną substancją również wykonaną z formy rtęci. Głównym źródłem witaminy D jest światło słoneczne. Stosowanie gęstego białego makijażu i inne wybory stylu życia mogły prowadzić do niedoboru tej witaminy oraz zatrucia ciężkimi metalami u kobiet w średniowieczu. Szkielety dwóch noworodków zostały znalezione w krypcie Medici we Florencji. Oba cierpiały na ciężką krzywicę, która jest spowodowana brakiem witaminy D. Wygląda na to, że ich matka, która była pokryta grubym makijażem i nosiła suknię z ciężkich materiałów, nie absorbowała żadnego światła słonecznego podczas ciąży, a niestety jej dziecko poniosło konsekwencje. Oczy. Włoskie słowo belladonna oznacza piękną damę. To również nazwa rośliny zwaną pokrzyk wilcza jagoda, jednej z najbardziej toksycznych roślin na świecie. W średniowieczu Włoszki przygotowywały roztwór z jagód tej rośliny i używały go do produkcji kropli do oczu. Jedna kropla w każdym oku powodowała rozszerzenie źrenicy poprzez blokowanie receptorów w mięśniach. Pomysł polegał na tym, że kobieta wyglądała, jakby była ciągle w stanie podniecenia, co czyniło ją nieodpartą. W tamtym czasie uważano to za szczyt piękna. Używanie trującej rośliny było niebezpieczne i kosztowne przy długotrwałym stosowaniu. Kobiety mogły doświadczyć zaburzeń widzenia już po pierwszym użyciu leku, skutkujących niewyraźnym widzeniem, nadwrażliwością na światło i problemami z ostrością wzroku na bliskie odległości. Skutki uboczne mogły wywoływać arytmię serca, trwałe uszkodzenie wzroku, a nawet ślepotę i zgon. Był to jednak tylko kolejny modny średniowieczny trend, który powinien był mieć ostrzeżenie o zagrożeniu dla zdrowia. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Mam nadzieję, że Ci się podobało i zasubskrybuj, jeśli podoba Ci się zawartość. Bardzo doceniamy wszystkie miłe komentarze, które zostawiacie. Życzę wspaniałych świąt Bożego Narodzenia. Wracamy za tydzień z nowym odcinkiem. Na zdrowie!